F M S Piper P A osiemnaście Super Cub tysiąc trzysta milimetrów. Oto on. Wiedziałem, że tak duża drukarka trzy D po coś się przyda w firmie. Samolot uniwersalny jak szwajcarski scyzoryk. Po pierwsze, wyposażony jest w ponadwymiarowe pompowane koła, dzięki którym startuje i ląduje dosłownie niemal wszędzie. Opcjonalnie można mu założyć pływaki i startować i lądować wtedy na wodzie. Po drugie, Jest to model typu stol, czyli short take off and landing, wymagający dosłownie około trzech metrów do startu i do lądowania, jeżeli umie się to zrobić.
Primo!
Co więcej, jest tutaj tak mocny silnik, tak duży stosunek mocy do masy, że doświadczony pilot, absolutnie nie ja, ktoś z dużo, dużo większym doświadczeniem, jest w stanie złapać go za ogon, wystartować i podrzucić do góry. Wystartować pionowo, zrobić świecę i podobnie wylądować. Widziałem to w internecie, a no na YouTubie to chyba nie kłamią, nie? I będę w tym filmie często się odnosił do mojego poprzedniego filmu z Cessną. Dzięki tym dwóm pierwszym cechom Piperowi jest dosłownie wszystko jedno, skąd startuje i gdzie ląduje, i jest to zupełnie co innego, zupełnie co innego niż ta Cessna, która jest piękna, ale start i lądowanie nią to taka delikatnie mówiąc katorga, przynajmniej na oryginalnym zawieszeniu, oryginalnych kołach. No i po trzecie, chyba najważniejsze dla początkujących, samolot ten domyślnie wyposażony jest w żyroskop. Nazywa się to Reflex, obecnie Reflex V trzy, który dodaje do takiego samolotu tak naprawdę tryb zbliżony do tego, co nazywamy angle w dronach F P V. Czyli możesz sobie sterować lewo, prawo, ale nie będziesz w stanie samolotu przewrócić przez skrzydło, ani zrobić beczki, ani zrobić rolki. No nie, samolot będzie się poziomował samodzielnie i sprawiał, że poleci nim dosłownie, nawet dziecko.
Lało, lało.
I obróć jeszcze raz. Stabilizację, czyli to latanie na cheatach, można włączać i wyłączać z przełącznika oraz można ją minimalizować. To znaczy jest taki tryb półstabilizacji, tryb, który wygładza twoje ruchy. Takie coś powiedzmy jak Horizon. Ja ten model mam przeszło rok i dopiero w lutym tego roku, a dostałem go na święta dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego zacząłem z niego korzystać tak, jak powinno się z niego korzystać.
Ach, nie obrócił się.
Już myślałem, że będzie boom.
Nie. Ale to jest przyjemne.
Pięknie przyziemił. A to jest fajne, że masz kółka, co podjedziesz.
No wcześniej to nie działa ogólnie.
Widziałem. <laughs> Myślałem, że Cessnę weźmiesz. Widziałem. No masz?
Wcześniej miałem tutaj założony V T X i latałem nim trochę jak dronem F P V. Da się, jak najbardziej da się. On spokojnie dźwignie taki ładunek, bez problemu przyklei się na czółko mu kamerę V T X, nawet zewnętrzne zasilanie, jeżeli byłaby ochota. I można latać w F P V, co daje powiedzmy, że ćwierć takiej prawdziwej frajdy, przynajmniej mi, i wymaga dosłownie jednej dziesiątej umiejętności, żeby skutecznie latać. F P V to tym latałem drugiego czy trzeciego dnia, czyli tak po pierwszym poważnym dzwonie i po pierwszym poważnym klejeniu tego samolotu. Tak naprawdę jak się założy kamerę na samolot, to każdy doświadczony pilot F P V tym poleci. Ale bo ja w ogóle jeszcze nic nie powiedziałem o danych technicznych. tysiąc trzysta milimetrów to jest rozmiar tego samolotu, rozpiętość skrzydeł. Rozmiar jest taki, że mieści się do auta bez rozbierania, chociaż wymaga to pewnego pewnej uwagi i pewnego doświadczenia, jak go w ten samochód włożyć, żeby nie urwać statecznika pionowego. Długość to niecały metr, będąc dokładnym dziewięćset osiemdziesiąt sześć milimetrów. Masa do startu przekracza półtora kilograma. Nie powiem dokładnie, ponieważ swojego nie jestem w stanie już zważyć, tak jak wyszedł z fabryki. Są tam ze dwie tubki, ze dwie tubki kleju. Jedna tubka w okolicach czterdziestu gramów. Uchupor. Dokładałem też swoje wzmocnienia, jest tam trochę więcej węgla, jest tam trochę cyjanoakrylu. Półtora kilograma, to tak bezpieczne założenie, półtora kilograma. Za napęd odpowiada silnik trzydzieści pięć trzydzieści sześć osiemset pięćdziesiąt K W, na którym założone jest śmigło standardowo jedenaście razy siedem. jedenaście cali średnicy, siedem cali skoku. Samolot ten zasila się pakietem trzy S. Producent mówi, żeby to było około dwa tysiące dwieście miliamperogodzin. Na tym pakiecie polatasz w okolicach pięciu, sześciu, siedmiu minut. Zależy od warunków, zależy jak bardzo wieje, zależy od tego, jak operujesz trotlem. Zdarzyło mi się do tego samolotu założyć mniejsze śmigło i było to śmigło dokładnie od Phantoma trzy. Full!
To on yy, w miejscu zawraca.
Ale czad! <laughs>
Ten joystick taki kurde kwadratowy.
No proszę pana, to nie są, wiesz, drogie rzeczy.
Ale rozwiązanie takie fajne jest w ogóle, nie?
Ono ma średnicę dziewięć przecinek cztery cala i pięć cali skoku. I żeby skompensować tą mniejszą łopatę i mniejszy skok, zasiliłem ten samolot pakietem cztery S. Pomyślałem, no najwyżej się spali. A się nie spalił. Nie jest to absolutnie porada, jest to tylko obserwacja, informacja. Podłączacie cztery S na własne ryzyko. Największym minusem tego modelu, choć bardziej trzeba to nazwać cechą, parametrem, właściwością, będzie to, że jak te półtora kilograma pieprznie o ziemię z dużą prędkością, no to ono się trochę bardziej łamie niż ta Cessna, do której miałem się w tym odcinku odnosić. Tamten model, trzy razy lżejszy i znacznie mniejszy, po zahaczeniu o ziemię, on koziołkuje tak jakby był jednym zbitym przedmiotem. Koziołkuje, z reguły nic z niego nie odpada. No tutaj sytuacja wygląda zgoła inaczej. I mimo że skrzydła wzmocnione są karbonowym dźwigarem, który przechodzi przez kadłub, to przy takim mocniejszym przyziemieniu, z reguły nie na podwozie, tylko właśnie o skrzydło, czy najpierw dziób, najpierw śmigło, potem reszta, to skrzydła próbują oddalić się w innym kierunku niż kadłub. I widać to absolutnie po miejscach klejenia tego mojego kadłuba. No pokażę wam.
Nosek też dość znacznie się kompresuje i trzeba, trzeba mieć to na uwadze, że te półtora kilograma uderzające o ziemię, no trochę inaczej się zachowa jak sześćset gramów uderzające o ziemię. Trzeba mieć na uwadze, że czasem na miejsce lądowania nie idziesz z uśmiechem i z dłonią, żeby złapać model, tylko raczej z szufelką, z miotką i workiem, żeby na pewno wszystko, wszystko zmieść. Ale dlaczego mówię o tym, że to jest cecha, a nie wada? Ponieważ ja tak robiłem już kilkukrotnie, dokładnie z tym egzemplarzem i po odpowiednim posklejaniu uchu por, zapamiętajcie sobie tą nazwę, lata tak samo jak przed rozbiciem. I część modelarzy mówi, że samolot bez kleju to w ogóle nie ma prawa latać, trochę jak dron F P V bez trytytki, ale mimo tych dziesiątek gramów uchupora wlanych w ten samolot, mimo tego, że znów po dzisiejszym lataniu jest do posklejania,
A no. Coś odpadło!
uwielbiam go i szczerze polecam. Kupiłem go za swoje. Sam sobie dałem go pod choinkę w dwudziestym trzecim i uważam, że jest to jeden z fajniejszych samolotów, które posiadam. Ja wiem, że prawdopodobnie będę tak mówił o każdym następnym samolocie. Nic na to nie poradzę. Zajawiłem się na latanie, daje mi to ogromną radość i w końcu wyjście na latanie daje mi to, co dawało mi drony F P V na samym początku. Tą frajdę i tą niepewność, z iloma statkami powietrznymi wrócę. Dobra. Tyle. Ładnie to sobie oświetliłem, nie? Kurde. Fajnie mieć sporo lampek L E D. O tym też zrobię film.